Czego ci trzeba, dziewuszko?
Dzień dobry, gospodyni.
Dzień dobry.
Jestem sierotą. Może przydałabym się wam do pomocy.
Eee, szczupła jesteś, słabiutka. A co potrafisz?
Me, me,
No już dobrze, dobrze.
me.
Moja ty piękna kozucho. Przestań się tak chwalić. Od jutra będzie się tobą opiekować dziewczynka, Zazulka, która z nami zamieszka.
Pięć. I teraz wracamy do samej.
Powiedzcie, dzieci, czy dobrze ją karmiła? Tak. A czy dawała jej słodkie listki?
Me, me.
Najadłaś się dzisiaj, kozo?
Nic nie jadłam, gospodarzu. Jakem biegła przez mosteczek, chwyciłam jeden listeczek. Jakem biegła przez grobelkę, chwyciłam wody kropelkę.
Się. Miałem chatkę dla siebie i żony, i dziatek. Przyszedł jakiś srogi zwierz i wygnał mnie. Nie mam się gdzie podziać.
Jestem koza nad kozy, mam dwa rogi jak noże, mam stalowe kopyta, więc o drogę nie pytaj, zbieraj nogi zapas, dla mnie dom ten w sam raz.
Przepraszam cię, Zazulko, że uwierzyłam w kłamstwa kozy, ale nie sądziłam, że takie piękne stworzenie może tak brzydko kłamać.
Miłość, dobroć cuda czyni, dziękujemy gospodyni. I mruczkowi,
I Zazulce,
I Zazulce.
i huczkowi,
I Kozulce.
i
i artystom za śpiewanie, wszystkim dzieciom za słuchanie. I artystom za śpiewanie, wszystkim dzieciom za słuchanie.